Z 27 rozdziału. To jest fragment pewnej historii, dobrze nam znanej, ale która porusza bardzo takie ważne też rzeczy i dla nas. 27 rozdział i wiersz 9. A że stracono wiele czasu i żegluga była już niebezpieczna, bo i okres postu już przeminął, ostrzegał ich Paweł, mówiąc: mężowie, przewiduję, że dalsza żegluga będzie związana z niebezpieczeństwem i z wielką szkodą nie tylko dla towaru i statku, ale i dla naszego życia. Lecz setnik zważał raczej na sternika i właściciela statku, niż na to, co Paweł mówił. Ponieważ zaś przystań nie nadawała się do przezimowania, większość uradziła wyruszyć stąd w drogę i dostać się jakoś do Feniksu, przystani na Krecie otwartej na południowo-zachodnią i północno-zachodnią stronę i tam przezimować. Gdy więc powiał wiatr z południa, sądząc, że zamiar doprowadzą do skutku, podnieśli kotwicę i płynęli wzdłuż wybrzeży Krety. Lecz wkrótce zerwał się od strony lądu huraganowy wicher zwany Euraklon. Gdy zaś okręt został porwany, nie mógł sprostać wichrowi, puściliśmy go z wiatrem i pozwoliliśmy się unosić. Pędząc pod osłoną wysepki zwanej Klauda, zdołaliśmy z trudem zabezpieczyć łódź ratunkową. A gdy ją ciągnęli na pokład, zabrali się do opasania statku linami. Potem w obawie, żeby nie wpaść na mieliznę Syrty, rzucili pływającą kotwicę i tak ich niosło. Nazajutrz, gdy na nas gwałtownie nabierała burza, zaczęto wyrzucać ładunek, a dnia trzeciego wyrzucili własnymi rękami osprzęt statku. Gdy zaś przez wiele dni nie ukazało się ani słońca, ani gwiazdy, a burza szalała z nie mniejszą siłą, wszelka nadzieja ocalenia zaczęła w końcu znikać. A gdy już długo byli bez posiłku, wtedy Paweł stanął pośród nich i rzekł: trzeba było, mężowie, posłuchać mnie, nie odpływać z Krety i oszczędzić sobie niebezpieczeństwa i szkody. Lecz mimo obecnego położenia wzywam was, abyście byli dobrej myśli, bo nikt z was nie zginie, tylko statek. Albowiem tej nocy stanął przy mnie anioł tego Boga, do którego należę i któremu cześć oddaję, i rzekł: nie bój się, Pawle, przed cesarzem stanąć musisz. I oto darował ci Bóg wszystkich, którzy płyną z tobą. Przeto bądźcie dobrej myśli, mężowie. Ufam bowiem Bogu, że tak będzie, jak mi powiedziano. Będziemy wyrzuceni na jakąś wyspę.
Może do tego miejsca. Jest to znana historia, która jest częścią podróży Pawła do Rzymu, oczywiście jako więźnia, gdzie został też w sumie na swoją, w cudzysłowie, prośbę wysłany do Rzymu, aby tam był sądzony przez cesarza. I tutaj widzimy, że gdy stracono wiele czasu na postojach i w ogóle w pobycie na przerwach, czytamy, że postanowiono wyruszyć w drogę. Jednakże Paweł ostrzegał zarówno setnika, żołnierzy, też sternika, że jest to pora, której nie powinni wyruszać w drogę, ponieważ jest to bardzo niebezpieczny czas. Jednakże pomimo ostrzeżenia Pawła, mamy, że setnik radził się sternika, a sternik obeznany z morzem powiedział, że mogą upłynąć i będą w stanie dopłynąć do miejsca. I co się dzieje? Płynąc statkiem wpadli w potężną burzę. To musiała być przerażająca burza, która wlała wręcz po jakimś czasie przerażenie w serca tych ludzi, którzy byli z morzem tak naprawdę obeznani. Próbowano ratować siebie, no i statek. I tak jak czytaliśmy, wyrzucano cały osprzęt, wszystko, co było zbędne na statku, wyrzucano do wody, aby tylko spowodować, żeby statek mógł lżej płynąć, dopłynąć do brzegu. Podejmowano różne wysiłki, by uratować statek. Jednakże w pewnym momencie ludzie ci stwierdzili, że tak naprawdę są bezradni wobec tego, co ich spotkało. Gdy przez wiele dni nie ukazało się ani słońce, ani gwiazdy, a burza szalała z nie mniejszą siłą, wszelka nadzieja ocalenia zaczęła w końcu znikać. Zaczęli tracić, w zasadzie stracili całkowicie już nadzieję na to, że zostaną uratowani, że będą mogli ujść życiem z tej sytuacji, w jakiej się znaleźli. Nie było już nic, co mogli zrobić. Nie mieli żadnej nadziei na poprawę pogody, na jakikolwiek ratunek. Czyli wtedy Paweł. Widzimy Pawła. Paweł znajduje się w tej samej sytuacji. Jako człowiek też przechodził różne doświadczenia i też jak wypowiada się w jednym ze swoich listów, że też doświadcza różnych słabości. Dlatego też często prosił o modlitwy, bo potrzebował wsparcia jako człowiek. I tutaj znajduje się w podobnej sytuacji, co pozostali. Tak naprawdę jako człowiek nie widział żadnej nadziei. Ale Bóg mu powiedział, że nie zginie. I zaufał Bogu. I co Paweł czyni? Staje przed całą załogą, przed żołnierzami, setnikiem i próbuje dodać im otuchy. Próbuje dać im nadzieję. Próbuje swoimi słowy jakoś podtrzymać ich przy życiu, ich ducha. W jaki sposób to czyni? Czyni to dziwny sposób. Gdzie zamiast mówić o nadziei, zaczyna ganić ich. Może bracia, a widzicie, nie chcieliście mnie posłuchać. Zrobiliście po swojemu. I teraz macie to, co macie. Gdybyście od razu mnie posłuchali, nie byłoby problemu. Ja tutaj, czytając te słowa, coś takiego, gdzie Paweł, zanim zacznie mówić im o nadziei, on chce ich przyprowadzić do pokuty, do tego, żeby zrozumieli, że to, co dzieje się, to jest wynikiem ich błędnych decyzji, ich niewłaściwego wyboru. Zamiast mnie posłuchać, zlekceważyliście moje słowa. Setnik zważał raczej na sternika, właściciela statku. Ale można by to wytłumaczyć tym, dlaczego setnik wolał posłuchać sternika. Kim był Paweł?
A kim był sternik? Sternik był człowiekiem obeznanym z morzem. Sternik miał wiedzę, to był jego fach. A Paweł? Co miał wspólnego z prowadzeniem statku, z przebywaniem na morzu? Wiecie, jakżeż często podobnie dzieje się dzisiaj. Sternik znał się, powinien znać się na warunkach pogodowych. Sternik wie wszystko. I setnik posłuchał sternika. Wiadomo przecież, jak to mówi, że człowiek bogaty zawsze ma rację. Wiadomo, człowiek mądry, to on ma większą wiedzę od tego, który nie ma nic wspólnego z tą dziedziną. I wiecie, bardzo często kierujemy się dzisiaj podobnie w swoim życiu. Wielu chrześcijan kieruje się podobnie w swoim życiu. Zamiast z ufnością przyjmować Słowo Boże, to co Bóg mówi, zamiast z ufnością podążać za Panem i trzymać się Jego słowa. Jakżeż często wielu chrześcijan bardziej nastawionych jest na słuchanie ludzi wykształconych, teologów, różnych posiadających mądrość, wiedzę, której często nie posiadają tacy zwykli, skromni chrześcijanie niewykształceni. Wolą kierować się opiniami ludzkimi, zamiast kierować się Słowem Bożym, które przecież i tak w zasadzie już jest pisane było 2000 lat temu w innej kulturze, w innych warunkach. No i mnóstwo, mnóstwo różnych takich tłumaczeń. I zamiast trzymać się Słowa Bożego, kierują się ludzką mądrością. Mądrością, która okazuje się, że tak naprawdę nic nie pomoże. Ale czytamy tutaj, widzimy, że posłuchano większości. To, co zadecydowała większość. Jakżeż często dzisiaj wielu kieruje się głosem większości. Nie tam pojedynczych osób, nie jakichś tam mniejszych grupek, ale tam, gdzie większość, tam jest racja. I tym się kieruje. Kieruje często wielu chrześcijan. Co się okazało? Ani doświadczenie, ani mądrość, ani wiedza, ani, jak to mówią, demokratyczne głosowanie nie były w stanie uratować z tej burzy kogokolwiek.
A wystarczyło tylko posłuchać głosu Boga. Boga, który przemówił przez Pawła, który użył Pawła. I jakże często właśnie wielu ludzi, podobnie jak dowódca, zamiast słuchać Boga, ignoruje Jego, ignoruje Jego słowo, uznając za większy autorytet swój własny rozum, swoje własne poznanie, swoją mądrość, wykształcenie, czyniąc to fundamentem swojego życia, tego fizycznego i duchowego, fundamentem swojej wiary. I zapominając często o celu swojej podróży, swego pielgrzymowania, już wielu ulega złudzeniu, że to, co ich otacza, że to, co mogą posiąść, zdobyć, staną się większą pobudką, mocą, siłą w ich życiu, aniżeli trzymanie się tylko i wyłącznie Słowa Bożego. Z tego powodu, jakże często w obliczu różnych kryzysów, różnych doświadczeń, różnych epidemii, sztormów życiowych, jakże często wielu pokładając swą ufność w samych sobie, ufając, że mogą sobie sami pomóc, jakżeż często przychodzi zawód i upadek. Bardzo lecz Bóg zwraca naszą uwagę na przesłanie prawdziwej nadziei. Co Bóg mówi? Żadne nasze wysiłki nie pomogą nam. A ten statek naszego życia wraz z całym bagażem tych znanych i ja wiem, nieznanych doczesnych wartości pewnego dnia zatonie. Ale my wraz z nim nie musimy tonąć. A wystarczy tylko zrobić jedną rzecz. Zamiast polegać na sobie, zamiast polegać na większości i na różnych wartościach, wystarczy zaufać i trzymać się mocno tego, co Bóg mówi, Bożego Słowa. Jednak zwróćmy uwagę, zanim Paweł zaczął mówić o nadziei, swoim towarzyszom podróży o nadziei wyjścia z tej burzy, wpierw musiał surowo ich upomnieć. I co mówi? Trzeba było, mężowie, posłuchać mnie i nie odpływać z Krety. Trzeba było mnie posłuchać, nie odpływać z Krety. Jakie w zasadzie znaczenie miały w tej sytuacji te słowa? No, praktycznie żadnego, ale miały pewną wartość. Paweł im uświadamia to, co źle zrobili. Rzecz też w tym jest, że zanim tak naprawdę ujrzymy nadzieję, jaką daje Bóg, musimy wpierw tak naprawdę przyznać się często do błędu i zrezygnować z tego, że bardziej ufamy sobie, aniżeli Bogu. Musimy z tego tak naprawdę ukorzyć się przed Bogiem i wyznać to Bogu, przyznając się do tego, że w ten sposób tak naprawdę lekceważymy Jego. I zrezygnować, odrzucić to wszystko, co być może często jest podstawą nawet naszej ufności, a nie wypływa z Boga, z Ducha Bożego. Dość często musimy przyznać się, że nie mieliśmy racji, słuchając ludzi, polegając na sobie, a następnie musimy przyznać, przyjąć, zmienić swoją postawę i zacząć słuchać Boga. Myliliśmy się, ale teraz jest czas, by do tego się przyznać i zacząć bardziej słuchać Boga niż ludzi. Skąd Paweł miał pewność, że ma rację? On sam wyjaśnił to w słowach, że oto Bóg, któremu służy, powiedział mu, że nikt nie zginie. Sensem Pawła, celem Pawła było służenie całym sercem Bogu, wypełnianie Jego woli. I celem tej podróży tak naprawdę nie było tylko więzienie, ale celem tej podróży było głoszenie Ewangelii na dworze cesarskim. Bóg tam posłał Pawła, aby zaniósł Ewangelię ludziom, którzy być może nigdy by jej nie usłyszeli. Cesarzowi, jego doradcom, ludziom z wyższych sfer, ludziom rządzącym tym potężnym cesarstwem. To było celem Bożym dla Pawła. My Zgodny Boży plan, plan jaki Bóg wyznacza dla nas, tak naprawdę nigdy nie może i nigdy nie zawiedzie. To, co Bóg postanowił, to się wypełni. Po prostu było rzeczą niemożliwą, żeby cokolwiek mogło zniweczyć Boży plan. I nie ma takiej rzeczy dzisiaj, która byłaby w stanie zniweczyć Boże dzieło, Boży plan. Jeżeli Bóg nas posyła, jeżeli Bóg nas prowadzi, nie ma takiej możliwości, żeby to się nie stało, co Bóg postanowił. Paweł nawet nie brał takiej możliwości, żeby czasami coś się mogło stać. I on wiedział, on będzie w Rzymie. On musi tam być, by tam zanieść Ewangelię. To, co Bóg zaplanował, drodzy, musi się wypełnić i wypełni się na pewno. Niezależnie od tego, czy chcemy, czy nie chcemy. Niezależnie od tego, jak się zachowują ludzie, jaką postawę przyjmują wobec Boga i wobec tego, co Bóg czyni. I Pawła rozumowanie było bardzo proste. Jadę na audiencję do cesarza i tam mnie oczekuje. I muszę tam być. I on z taką pewnością, drodzy, przekonaniem przychodzi do tych ludzi i mówi: nikt z was nie zginie. Posilcie się. Myślę, że ta pewność Pawła, ten spokój, jaki był widoczny na jego twarzy, ten pokój przekonały też setnika, żołnierzy, że zaczęli nabierać też tej ufności, że może jednak nie zginą. I to jest wspaniałą rzeczą, właśnie posiadać taką pewność w swoim sercu, jak posiadał Paweł do Boga, do tego, co Bóg mówi. Ponieważ ta pewność, ta niezachwiana ufność wobec Boga i wobec każdego Jego słowa będzie mocą i siłą w różnych utrapieniach, w różnych doświadczeniach. My mamy dzisiaj Słowo Boże, które jest prawdą. To Słowo daje nadzieję, nadzieję, która zawieść nie może, bo Słowo Boga nie zawodzi. Tą nadzieją dla nas jest życie wieczne. Życie wieczne w domu Ojca naszego w niebie. Dostępne w Chrystusie dla każdego, kto Jemu wierzy i kto Nim pokłada swą ufność.
I to nic, drodzy, że nasze ciało choruje. To nic, że się starzejemy. To nic, że przechodzimy różne utrapienia. I tak ten statek musi zatonąć. Ten statek zatonie, ale w niebie. Ale my nie musimy wraz z nim ginąć. I Pan Bóg daje nam tą wspaniałą ufność i nadzieję, że gdy przyjdzie czas rozstania z tym życiem, to nasze miejsce będzie tam w górze w niebie. Jest tam w górze w niebie, do którego On nas zabierze. I dlatego też taka nadzieja, ta nadzieja była w zasadzie tą ufnością naszego Kościoła, szczególnie na początku, czytamy w dziejach apostolskich, i towarzyszyła wierzącym przez cały czas ich życia. Apostoł Paweł w pierwszym Tesaloniczan mówi, że w Tesalonice pojawili się ludzie, którzy zaczęli podważać nadzieję wierzących. Zaczęli podważać i doprowadzali do tego, że zaczęli niektórzy się smucić. Jakaś niepewność być może wkradała się w ich serca. I co Paweł mówi do nich? Nie chcemy, bracia, abyście byli w niepewności co do tych, którzy zasnęli, abyście się nie smucili jak drudzy, którzy nie mają nadziei. Bowiem jak wierzymy, że Jezus umarł i zmartwychwstał, tak też wierzymy, że Bóg przez Jezusa przywiedzie z nim tych, którzy zasnęli. A to wam mówimy na podstawie słowa Pana, że my, którzy pozostaniemy przy życiu aż do przyjścia Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli. Gdy sam Pana dany rozkaz na głos Archanioła trąby Bożej zstąpi z nieba, wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie, potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z nimi porwani będziemy w obłokach w powietrze na spotkanie Pana, tak zawsze będziemy z Panem. Przeto pocieszajcie się nawzajem tymi słowy. Chodzi o jakieś słowa nasze, ale o słowa Ewangelii, słowa naszego Pana. I Paweł mówi tutaj, mówimy to na podstawie słowa Pana. Nasza ufność, nadzieja oparta jest na słowie naszego Pana. Paweł tego doświadczył, między innymi w swojej podróży do Rzymu.
Paweł doświadczał tego w wielu innych sytuacjach swojego życia. Dlatego mówi, że tylko na podstawie słowa Pana mamy opierać swoją ufność, nadzieję i budować swoje życie. Nie na podstawie słów ludzkich, bo te słowa są różne. Jeden powie dobrze, drugi gorzej, trzeci źle. I często te słowa będą nas wodzić. Często te słowa będą wprowadzać niepokój w serca. Często te słowa będą próbowały zachwiać naszą wiarę. Ale słowo Pana będzie zawsze prowadziło do coraz większego umocnienia. Będzie dodawało siły, mocy do tego, aby stać wierny przy nim. Niech Pan Bóg też, drodzy, może abyśmy tak naprawdę całkowicie swą ufność pokładali w słowie naszego Pana. Każdego dnia. Tym słowem się kierowali. Wszystko w świetle tego słowa badali, sprawdzali i trzymali się Jego. A zwycięstwo należy do nas. Pewnego dnia ten statek naszego życia pójdzie na dno, ale my pójdziemy też do naszego Pana. I tymi słowy pocieszajcie się nawzajem, mówi Pan. Amen.
Amen.
Módlmy się, potrzebamy Bogu chwały cześć. Też pamiętajmy o naszą siostrę Zosię.